Dobrze, moi drodzy, no to przechodzimy teraz do drugiej postaci. O, przepraszam. Dobra. Przechodzimy teraz do drugiej postaci, jest to Xilonen, jest to postać Geo pięciogwiazdkowa. Jest to też postać z Natlan. No jeszcze nie mówiłem, no to te dwie postacie właśnie nawiązują do tego eventu. Widzicie, też jest tutaj ta Xilonen, jest ta Varesa, więc no jest to nawiązanie do eventu, tego właśnie, co było na górze, chociaż pewnie się domyśl-, domyśleliście tutaj z tego początkowego obrazka, więc no wracam do tematu, więc no Xilonen jest to postać pięciogwiazdkowa i powiem wam tak, mam do niej mieszane zdanie, tak jak, tak jak, jak wychodziła, myślałem, że to będzie fajna postać, no stylowo spoko, wydawałoby się spoko, tak jednak no jak wprowadziła, no to trochę był, trochę było rozczarowanie, trochę był zawód. No może nie to, że jest jakaś tam totalnie okropna, że no nie da się na nią w ogóle patrzeć, nie da się po prostu jej słuchać, tak jak no jednej postaci, o której może kiedyś powiem, jak zostanie dodana, ale no no Xilonen nie jest, na pewno do moich ulubionych nie należy. Też nie chcę powiedzieć, że ona jest totalnie tragiczna, ale no nie. Z tej dwójki, no to mówię, Varesa bardziej mi się podoba, jeżeli chodzi o postać. Ale może jest lepsza od niej, ta Xilonen. No to zobaczymy, jak sobie poradzi w trialu. Dobrze, więc moi drodzy, mamy teraz drugą postać, czyli Xilonen. No widzicie, może stylowo nie jest jakoś tam źle, powiedzmy, pasuje do niej, tak jednak no też nie jest to jakaś tam, mówię, postać najlepiej zrobiona. Do wsparcia mamy jedną postać yy, Hydro i dwie Pyro. Mamy tutaj do czynienia też z postacią Geo, o czym wcześniej mówiłem. No jeżeli chodzi o tą postać, no to jest to postać taka typowo, yy, można powiedzieć, D P S-owa, ale też wiadomo, można ją wykorzystać jako shielda. Ze względu na to, że mamy tutaj do czynienia z postacią Geo. Tutaj macie na razie wykorzystanie postaci bez jakiejś tam żadnego, żadnej pomocy. No coś tam niby robi, ale no też nie mieliśmy wsparcia, więc to też nie ma co oceniać, że jest coś złego z tą postacią, czy coś po prostu. O. No i lecimy dalej. Zbieramy tą energię. I teraz nasza umiejętność postaci Geo, czyli możemy wspinać się po y, ścianach. Jedziemy naszymi rolkami, rolkami jedziemy naszymi tutaj na spokojnie. Tutaj mogłem zebrać tą energię, ale no już trudno.
Leave.
Wiecie co, na razie nie będę marnował tej energii swojej, więc no wykorzystam innego D P S-a, Yanfei, która uważam też jest bardzo dobrym D P S-em.
Rage outlines your
Oczywiście jak na czwórkę, no jednak ma swoje wady, przede wszystkim bardzo niską wytrzymałość.
Incinerate!
T. Yeah. Yeah.
Bum.
All right.
No i idziemy dalej. No, tutaj mamy znatlanowską postać, oczywiście aktywuje się umiejętność jak ją. I znowu nie zebrałem, więc no niestety będziemy trochę ograniczeni ze względu na to, tą energię. No i to jest niestety trochę wada tej postaci, że no musisz akurat używać tej, że ta energia jest potrzebna, żeby wykorzystywać, tak jak
Let me weave you a verse. Out of the frying pan, into the fire!
w Varesie nie było czegoś takiego, że musisz mieć tą energię, bo inaczej, inaczej nic nie zrobisz, możesz na spokojnie używać tej umiejętności nawet bez tej natlanowskiej energii, tak.
Hear the echoes of the valley!
No to niestety no trochę jesteśmy ograniczeni przez tą energię.
Time for your arraignment!
Ale tutaj walczymy na spokojnie.
Witness the power of the what? Let engraved names echo!
Widzicie, jeden atak i od razu poszło, więc no nie wygląda to jakoś tam super dobrze, ale też nie jest totalna tragedia. Bo jednak atakujemy całkiem nieźle.
Out of the frying pan, into the fire! Eat! Bring it!
O, koniec. No i macie tutaj pokazaną właśnie Xilonen, jak wygląda w walce. No powiem wam, no może nie atakuje źle, ale no widzieliście, też nie jest jakaś tam super mocna. I od razu jakbym miał wybrać między Varesem a Xilonen, no to jednak Varesa dla mnie zdecydowanie mocniejsza, widzieliście. A przynajmniej ci, co oglądali poprzednią część, że no mega sobie poradziła, szybko poszło w walce. No może te postacie nie były jakieś tam super mocne, to jednak mieliśmy trochę mocniejsze postacie, ale no jednak nawet uważam, że przy tych mocnych postaciach Varesa naprawdę może sobie lepiej poradzić niż Xilonen. Moja ostateczna ocena tej postaci, no takie, o, no może siedem plus na dziesięć, no uważam, że osiem na dziesięć no to trochę za dużo. Tak siedem plus wydaje mi się odpowiednią oceną. Mówię, nie jest to postać zła, ale też nie jest to postać najlepsza. Jakbyście chcieli jakąś tam Geo D P S-a, no to Navia będzie zdecydowanie lepszym wyborem. Nie za bardzo mogę polecić tą postać, tą Xilonen. Ale powiedzmy od biedy, jak ktoś potrzebuje na teraz jakiegoś tam D P S-a, Geo, no to może sobie wybrać ewentualnie, ale no mówię. Raczej jedynie do walki w Natlanie, czy jak są, jak są ta, jak jest ta natlanowska energia, to może się przydać, ale no raczej w większości sytuacji będzie, no niestety, niezbyt uniwersalna. Więc sami pomyślcie, czy ta postać jest wam naprawdę potrzebna. To były wszystkie postacie pięciogwiazdkowe, zostały nam postacie czterogwiazdkowe. Pokażę wam, czy któraś z nich jest w ogóle interesująca. Dobrze, mamy tutaj naszą pierwszą postać. Pierwszą postacią jest Iansan. Jest to postać elektro czterogwiazdkowa, do pomocy mamy trzy pyro. No to jest trochę ryzykowne grać na trzy postacie tego samego typu, raczej wolałbym maksymalnie dwie. Bo może, nie wiem, sobie drugą elektro dać i wtedy masz bonus i pyro i elektro.
Tak jednak, no zawsze to jest coś, zawsze mamy jakąś tam ten. Jeżeli chodzi o umiejętność tej postaci, no to podobnie jak Varesa, mam tutaj szybkie bieganie. No może nie aż tak szybkie jak Varesa, widzicie, jednak no... No nie biega to aż tak szybko jak Varesa, jednak wydaje mi się, ta pięciogwiazdkowa postać się trochę biega szybciej. O, i włączamy. I zaczynamy tutaj atakowanie. I to jest postać oznaczona jako support.
Stop right there! Cha!
Tutaj raczej będziemy korzystali z Gaminga jako D P S-a.
Teamwork is dreamwork! Controlled breathing. Let's move! Drop your weapons! Hands where I can see.
I, i walimy. Bum. Naszym Gamingiem.
Mighty mythical beast!
Bum.
Huh? Everybody stand! Quick as a flash! Yeah! On my mark!
No i też widzicie, no wadą jest to, że ona długo się ładuje niestety. To też jest trochę wada.
Justice will prevail!
Bum. I kończymy naszym Gamingiem. I to była właśnie Iansa. No powiedzmy, jako support może być. No szczególnie ta umiejętność specjalna, no nieźle robi obrażenia, tak jednak no. Szybką umiejętność to wykorzystujesz tylko raz, więc raz atakujesz i koniec, potem ewentualnie używasz umiejętności specjalnej, żeby wzmocnić umiejętność, ale no. No też ta jej umiejętność, tak jak mówiłem, Varesa jednak zdecydowanie lepiej wygląda, jeżeli chodzi o te bieganie. Wydaje mi się, że szybciej, że szybciej pędzi tą, tą Varesą niż Iansanem. Tak jednak no też nie mogę powiedzieć, że jest to ona totalnie beznadziejna postać. No wydaje mi się, że jako support, no to wydaje mi się lepsza niż Xilonen jako D P S. No mogę dać ocenę osiem na dziesięć, no niektórzy, niektóre osoby pewnie powiedzą, że no trochę przesadzam, że za niską ocenę daję, niektórzy powiedzą, że to jest meta postać, ale no nie wiem, jakoś nie potrafię się do niej przekonać. Nie jest to dla mnie jakaś tam postać O P. Wydaje mi się, że z elektro supportów, no to no to nie wiem, nawet Raiden Shogun jest lepsza, ale no no też Raiden Shogun to pięciogwiazdkowa postać, no nie wiem, jakoś, wydaje mi się, że raczej te pięciogwiazdkowe te supporty elektro jakoś nie przekonują mnie, jakoś nie mogę znaleźć jakiejś tam dobrej elektro, elektro-supportowej postaci. No co też nie oznacza, że Iansan jest jakiś tam super zły, no mówię, jest spoko, ale no nie jest na pewno dla mnie jakąś tam super metą. Idziemy teraz do kolejnej pięciogwiazdkowej, czterogwiazdkowej postaci, która no moim zdaniem jest y, totalnym rozczarowaniem i jakoś nie mogę się do niej y, y, przekonać. I to jest nasza postać, czyli y, Chevreuse. Jest to postać y, pyro y, czterogwiazdkowa. Ta twarz jej przeraża mnie. No i zaczynamy ten. Jest to zaczynane jako support, ale Nie wiem, a tutaj mamy...
Stop right there! You asked for it!
Nie mam pojęcia, jak się z tego supportu korzysta.
Surrender and I'll be gentle.
Mogę wam pokazać nawet umiejętność specjalną teraz użyć, ale no...
Huh? You're in for a little shock. Come a little closer.
Nie wiem, jakoś tam...
<laughs>
Check this out!
Naszym D P S-em będzie raczej Liza, czyli no postać...
Oz, reveal thyself!
As you wish, mein Fräulein.
Drop your weapons! Hands where I can see!
I got you covered!
Try not to enjoy this too much. You're in for a little shock.
Chodź, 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 koleś, dawaj, chodź, chodź.
Don't get too close!
No.
Justice will prevail! Midnight Phantasmagoria!
No rest for the wicked.
Ah!
O, tam, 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 tam chciałem, dobra, nieważne. No poszło, no. Powiedzmy poszło, jakaś ta walka yy, poszła. No nie powiem, że poszło jakoś tam super dobrze, ale no... Też yy, powiem, nie poszło jakoś totalnie tragicznie i tak, i tak wydawało mi się, że będzie gorzej niż yy, teraz. Więc wyjście Chevreuse, no. Powiedziałem, że support jest, ale no... Naprawdę nie mam pojęcia dalej, jak się z niej używa. Naprawdę, nie wiem, mimo że nie ma jakichś tam skomplikowanych mechanik, no to jest naprawdę mega trudna w użyciu, widzieliście. Śre-, jako średni gracz naprawdę dalej nie, mimo że tyle razy była w testach, dalej nie mogę wykorzystać mocy tej postaci. Nie wiem, jak się z tej postaci korzysta. Nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy ja jestem takim debilem, że nie umiem, y, tej postaci dobrze użyć, ale no. Nie wiem, nie przekonuje mnie w ogóle ta postać dalej, y, z niej korzystam, no to dalej nie jest to postać, którą, y, polecam. Wydaje mi się, że no dam podobnie jak i Iansan osiem na dziesięć, ale no mówię, to akurat wyjątkowo dobrze się pokazała ta postać, chociaż no mówię, to raczej mieliśmy, y, postać supportową. To też widzieliście, no nie biła to jakoś tam mega dużo. No drużyna poszła spoko, no jednak mówię, Liza jako D P S Elektro, no to nie jest jakaś tam tragiczna. No szczególnie jeżeli powiemy, że to jest postać startowa, no to w ogóle Liza nieźle sobie poradziła. No jednak Chevreuse, wydaje mi się, że bardziej by tutaj Xiangling się nadawała, tutaj moim zdaniem o wiele lepiej by sobie poradziła. Więc no, takie mówienie, że postać, y, poradziła sobie nieźle w porównaniu do tego, że są lepsze postacie, y, supportowe, no to, no to jest trochę bez sensu, więc no. No jako, jako czterogwiazdkowa postać, no to mówię, no osiem na dziesięć, no powiedzmy siedem plus, no jednak tutaj mi się Iansan był ciekawszy, y, z tej dwójki. Nie wiem, jakoś nie mogę się przekonać do tej postaci. Tak, tak wiele razy była w testach, ale dalej nie potrafię, y, dalej nie potrafię przekonać się do niej, więc no. To była Chevreuse. Lecimy do ostatniej postaci czterogwiazdkowej, która moim zdaniem jest najlepsza. Najlepsza w sensie najlepsza z tej trójki, a mamy do czynienia z Gamingiem, jest to postać Pyro czterogwiazdkowa. To w starcie mamy jeszcze jedną Pyro, y, Cryo oraz, y, Anemo. Jest to postać D P S-owa, więc tutaj na pewno o wiele łatwiej będzie pokazać, jak to wygląda. O, patrzcie, skaczemy i bum, robimy potężne obrażenia, czterdzieści tysięcy, no to jest bardzo dużo, uważam.
Yeah, let's light it up!
Bum. No teraz pokazuję tak trochę może nie najlepiej, ale no ja chcę pokazać tę umiejętność specjalne raczej pod koniec, jak będą jacyś mocniejsi przeciwnicy.
Going in! Huh? The night is cold. Don't be scared.
Mogę nawet teraz pokazać, bo widzę, że
Over here. Cue the spotlight.
bum, bum.
I'll do it, Manzai.
Patrzcie, widzicie? Całkiem nieźle bijemy, nawet, nawet atakując bez umiejętności, widzicie, po te pięć sześć tysięcy, nawet siedem tysięcy widziałem, no to ładnie bijemy.
Let's light it up. Everybody stand. My guiding stars. Stars shine for
<coughs> Sorry. Nie to, że jestem chory, tylko po prostu mówię, nie jestem, nie jestem przyzwyczajony do takiego gadania dłuższego, więc no aż mnie w gardle wysuszyło, przepraszam was bardzo za to.
Zip on up.
No i to był Gaming, widzieliście, bardzo szybko poszło. Mówię, jedyną może wadą tej postaci jest to, że w niektórych sytuacjach może szybko padać, ale no, jeżeli zrobicie jakiś tam dobry set, dacie jakąś tam postać shieldową, tak jak, no, nie, to chyba to, to nie był, ale no, jak dacie jakiegoś tam dobrego shielda, ewentualnie jakąś tam postać leczącą, czyli nie, możecie jakąś Lanian wziąć, Tomę. No, chociaż wydaje mi się, że Layla też jest to shieldem, więc też może się nadawać. Też możecie dać jakiegoś healera, Yao Yao wydaje mi się mogłaby dobrze pasować do tej postaci. I naprawdę wydaje mi się, że możecie tą postacią robić naprawdę niezłe zamieszanie. Moja ocena tej postaci dziewięć na dziesięć. No jednak wydaje mi się, że Varesa no jednak jest zdecydowanie lepsza, tak jednak mówię, Gaming naprawdę jak na postać czterogwiazdkową D P S-ową naprawdę jest super postacią i wydaje mi się, że z tej całej trójki wydaje mi się, że to jest jedyna postać czterogwiazdkowa, którą naprawdę mogę polecić i, i wydaje mi się, że nawet jak ją zrobicie, no to, to można naprawdę być zadowolonym. Oczywiście jak nie macie innych D P S-ów y, Pyro, no ja mam tą postać, ale jako że mam ją i Mię, no to no aż tak mnie, aż tak nie spieszy mi się zrobienie tej postaci, ale naprawdę uważam, że jak ktoś chce Pyro D P S-a, nie ma Pyro D P S-a i zdobędzie tą postać, no to wydaje mi się, może ją na spokojnie zrobić, bo naprawdę jest spoko. I to były wszystkie postacie, y, które chciałem omówić. Przejdźmy do podsumowania. Dobrze, więc przechodzimy do podsumowania. No powiem w skrócie o tych wszystkich pięciu postaciach. Na początku Varesa. Jeżeli ktoś chce zobaczyć pełny opis tej postaci, pełne omówienie, no to zapraszam do poprzedniej części. Link będzie znajdował się gdzieś tutaj, mam nadzieję, że dobrze pokazuję, bo tak ciężko z kamerki to wypatrzeć. Więc powiem tak, Varesa, bardzo dobra postać, bardzo fajna, fa-, bardzo fajny elektro D P S. Nie zrobnicie, fajna powiedzmy ta umiejętność szybka, szczególnie, że to postać naprawdę bardzo, bardzo szybko biega i to naprawdę jest spoko, szczególnie dla tych, co chcą eksplorować. Mówię, w walce też jest dobra, mówię, dla mnie jest to postać dziesięć na dziesięć. Ale nie chodzi mi o to, jak wygląda postać, tylko mi chodzi o to, jak sobie radzi. No jednak, mówię, mega super postać, wydaje mi się, mogę ją jak najbardziej wam polecić.
Jak chcecie na teraz elektro D P S-a, no to bierzcie, bierzcie tą postać, bo wydaje mi się, prędko nie będzie lepszej, lepszej oferty. No mówię, Flins teraz robi jakąś tam dużą konkurencję dla tej postaci, ale no i tak uważam, że nawet mimo tego dalej ta postać może sobie poradzić w walce i dobrze wam to pokazałem właśnie. Xilonen. No nie ma postać takie połączenie trochę D P S-a i no trochę shielda, bo jednak postacie Geo raczej często nadają się do shieldowania. Tak jednak no moim zdaniem nie jest to jakaś tam postać warta uwagi. Można ją powiedzmy rozważyć, jak potrzebujecie na teraz jakąś tam Geo D P S, ale no mówię, lepiej poczekać na Nawię, zdecydowanie lepszy D P S typu Geo. Dla mnie Xilonen siedem plus na dziesięć. No powiedzmy mogę ją trochę naciągnąć do ósemki, albo nie, dam siedem, siedem z plusem, nie będę tutaj już tak bardzo yy, oceniał wysoko. Mówię, nie jest totalnie tragiczna, ale też nie jest jakaś tam postać, którą mógłbym totalnie polecić. Iansan. No, trochę skomplikowana postać, jeżeli chodzi o użycie. Nie jest moim zdaniem aż tak mocna, jak ludzie o tym mówią. Ale no też mówię, nie jest to totalna tragedia. No też uwzględniając to, że no te elektro D P S-y no nie są jakieś tam super O P. Szczególnie te czterogwiazdkowe, no to no jednak no powiedzmy jak na to elektro, no to nie jest totalną katastrofą. Też, też można powiedzieć, że jest całkiem niezła, ale no też nie powiedziałem, że jako support no to jest super. No mówię o cenę osiem na dziesięć, daję sobie radę, tak jednak no trochę brakuje mi tej mocy tej postaci. No to jest to właśnie to, co chcę powiedzieć. Chevreuse, o, nie wiem. Dalej nie mog-, dalej nie mogę się przekonać do tej postaci, dalej nie, dalej nie wiem jak, dalej nie wiem jak się tej postaci używa. Tutaj były komentarze, że kurde, nie umiem, nie umiem korzystać z tej postaci, że, że jestem botem, to znaczy nowym, ale no nie wiem. Tak długo jak gram w tą grę, nie mogę wykorzystać tej postaci, nie wiem jak się z tej postaci używa. Mówię, napiszcie w komentarzu, co robię nie tak, jak powinienem tej postaci używać poprawnie, żeby, żeby no, pokazać jej sto procent mocy. Ale jak na razie dla mnie dalej jest siedem plus na dziesięć. No i tak uważam, że to jest progres w porównaniu do tego, co było wcześniej, bo poprzednio chyba oceniałem niżej, chyba nawet było sześć na dziesięć, pamiętam, czy pięć, ale no. Mówię, jak ktoś ma jakieś tam umiejętności dobre, no to może ją użyć, ale no nie wiem. Dla mnie dalej nie jest to postać warta uwagi, jeżeli chodzi o te supporty. No Xiangling, Bennett to, to są postacie, które mimo że są długo, no to do, dalej sobie radzą lepiej niż ta. No i Gaming. Mówię, jeżeli nie macie teraz jakiejś tam dobrej postaci D P S-owej Pyro, no to mówię, jest to spoko wybór, naprawdę nieźle bije, mocno robi obrażenia. No jedynie może szybko padać. To wydaje mi się, że jest takie, powiedzmy, Yanfei dwa zero taka. No Yanfei atakuje też mocno, też szybko pada. No ta postać może jest trochę bardziej wytrzymała, tak jednak ze względu na specyfikę tej postaci, no to używając samych ataków tracimy życie.
Powiedziałem, trochę więcej wytrzymuje, też trochę więcej bije niż ta Yanfei. Dlatego też dziewięć na dziesięć wydaje mi się bardzo dobra postać. Bardzo wydaje mi się spoko. No szczególnie jak nie macie, mówię, innych pyro D P S-ów pięciogwiazdkowych, jakichś tam mocnych, typu Mavuika, czy, czy Hu Tao, czy Yoimiya, ale no jak nie macie innych pyro D P S-ów, no to mówię, wydaje mi się, nie rozczarujecie się, jeżeli tą postać zrobicie. No tak, czy to było na tyle. Jeszcze raz, tak jak wcześniej mówiłem, do wyboru jakbym miał wybrać czy Varesę, czy Xilonen, no to jednak zdecydowanie Varesa jest lepsza. Z czterogwiazdkowej postaci, no to Gaming, mówię, zdecydowanym faworytem jest moim. Można ewentualnie Iansanę jako taką supportową postać Elektro. Chevreuse raczej nie polecam, chyba że ktoś naprawdę jest jakimś tam prograczem, no to może wykorzysta tą postać lepiej, ale nie wiem. Dalej nie umiem tej postaci dobrze wykorzystać. Więc no, pokażę jeszcze raz postać, którą mówię, zdecydowanie polecam zdobyć. No mówię, styl, niektórzy, niektórzy nawet pokurzą się na to, jak ta postać jest zbudowana, ale no mówię. I tak, mówię, jako że ta postać jest bardzo dobra w samej walce, no to mówię, i tak to jest naprawdę postać, którą mogę wam, którą mogę polecić niemal każdemu. No chyba że ktoś ma Flinsa i mówi, że Flins jest lepszy, no to wtedy nie wiem, czy to jest najlepszy pomysł, ale naprawdę uważam, że bardzo jest dobra postać Elektro. Dobra, przepraszam, że się tak zagadałem, to mówię, nawet sam tą postać mam i mówię, nie żałuję, że ją zdobyłem. O. Dobra. No i właśnie, to robi z przeciwnikiem i to zrobi z tą kanapką. O, proszę. No mówię, nawet ta animacja ma całkiem interesujące. Może nie najlepsze, ale no ciekawe. Dobra, więc no moi drodzy, to byłoby na tyle. Tu zrobię tak, żeby tutaj nie chaosowała nam ta postać, więc no. Dziękuję moi widzowie. O, przepraszam, jeszcze tutaj <laughs> na obrazku macie, widzicie, że podoba mi się ta postać, więc no. Moi drodzy, to było na tyle. Dziękuję, że obejrzeliście filmik do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu subskrypcji oraz kliknięcia w dzwonek, jeżeli chcecie być na bieżąco z moimi materiałami. Na pewno to pomoże z pokazywaniem moich filmików. Jeżeli, jeżeli chcielibyście, żeby inne osoby to obejrzały, uważacie, że to jest na tyle dobry film, że inne osoby mogłyby obejrzeć, no to łapeczka w górę poprawia zasięgi, udostępnianie znajomym, żeby też obejrzeli. Jeżeli chcecie zostawić jakąś opinię na temat tego filmu, nie wiem, czy coś zrobiłem nie tak, czy na przykład powiedzieć, czy wam się film podobał, no to napiszcie w komentarzu, po to jest sekcja komentarzy, żeby właśnie zostawić y, oceny, y, żeby zostawić oceny, które, które może uwzględnię w następnych filmach i może będzie poprawiona w następnych materiale. <clears throat> Przepraszam was bardzo za to. Mówię, na szybko to nagrywam, więc no mogę czasami takie bzdury wygadywać. Jeszcze na końcu zapraszam was do Discorda, link znajduje się w opisie filmu, tutaj jestem aktywny cały czas, więc no jak ktoś chce ze mną pogadać, no to spokojnie, mogę z wami tutaj porozmawiać. No i to by było na tyle, do zobaczenia, na razie.